Życie inocenta.
Zbieram cent do centa.
By uzbierać na ten
I mordercę zabić.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Smolax. Dzisiaj gramy sobie w Murdera z ekipą. Pokażcie się.
Hej.
Heja.
Dobra.
Tak.
Jest między innymi Bloki, Neteo, Emilia, Jona, Mati, Nexty, Jux, Miko, Dragon, Iron i niezgodna. O, Maja jest?
Ja mnie zapomniałeś.
Jakiś random.
Jolo, gdzie ty jesteś?
Tutaj!
A, cześć Jolo.
No hej!
Była jest jeszcze gdzieś niezgodna, ale jest znikła. Dobra, zaczynamy, chodźcie.
Ja będę mordercą, wszystkich was pozabiję.
Dobra, więc zasady robimy...
13.
Zasady robimy takie, jak ktoś umiera, to się już nie odzywa. Po prostu nie żyje i tyle.
Umarli głosu nie mają.
A możemy zrobić dźwięk umierania, na przykład jak robię takie...
Umarli głosu nie mają.
Idziemy z powrotem do kościoła? Tak jak ostatnio?
Nie, bez dźwięków, bo ten... Nie. Po prostu umierasz, to znikasz. No i gramy jakoś, zobaczymy, jak to pójdzie. Ja się boję Jolo, bo ona jest pewnie na mnie zła teraz.
Pokaż pierwszy slot, pokaż.
Dobra, kupiłem sobie pochodnie, teraz będę widział więcej. Use light call. O kurde!
Wow!
Gdzie jesteś?
Umarli! Umarli, halo!
Neteo, Iron, nie widziałeś nic.
nie podchodź! Neteo.
Cześć Jolo, co tam?
Mati, wyglądasz podejrzanie. Jezus.
Cześć Jolo.
Jolo.
Smolax, idź, ty piromanie.
Sobie.
Nie baw się w Jolo.
Co? Ja nic nie robię.
Nie pal ludzi.
Ej, ale gdzie jest ten murder?
Ja nie wiem.
Może gdzieś się...
Oj!
Słyszałem, jak ktoś umarł, uciekam.
Chyba...
Nie, ja stąd idę, dobra.
Ja nie! Uciekam.
Maty umarł, dobra.
Jolo, nie.
Ja się boję tego żelka.
Ej, tam są trupy, Jolo tam chodziła.
Jolo?
Co? Jolo?
Nie!
Czyli to Jolo.
A!
Jolo.
Jolo!
Dobra, idziemy ją spalić, chodźcie.
A może to Iron Blade, to jest taki cichutko. Taki cichy.
Nie, a później ten, się wiecie, bo ktoś inny
Nie.
Dobra, to nie Jolo.
To nie Jolo? Zrobiłeś ją?
Nie, bo...
A mi się wydaje, że to mogła być niezgodna, bo tak widziałem niezgodną.
Bo powiedziałam.
Ej, niezgodna się nic nie odzywa, to możliwe.
To się nie odzywam, biegam cały czas.
No ale się nie odzywasz. Bo się skupiasz na grze.
Ja się was boję, ja sobie idę.
Bo uciekam.
Loki biedny.
A! Jolo!
No
mówiłam!
Kto? Jolo?
Nie, po prostu ona mi podpaliła ogień.
Ej, ale tu nie żyjesz, ciu, ciu.
Ja żyję.
Aż.
A!
Dobra, ktoś...
Nie
detektyw?
O, nie wiem, kto jest mordercą.
Ale co?
Nie, nic, nieważne.
Ej, co? Jak to nie
To bo to nie zabija od razu.
Ja się boję.
To zabija po chwili, jak się w tym jest.
No, a ja...
Netolandia nie zgnieje.
Ale
Da się ustawić to, żebym był mordercą.
Nie, chyba nie.
Ja tam jestem innocentem.
Raczej nie. No to
Ja też jestem innocentem.
No ja też jestem innocentem.
A ja
Ja też innocentem.
Ja jestem mordercą, co?
Ej, tu jest prawdziwa Jolo, czy to jest prawdziwa?
Innocent. Ino euro, inogrosz.
A nie.
Łączy.
Ej, Iron, hej, Jolo.
Ej, to jest prawdziwa Jolo?
Nie wiem, czy wiecie, ale jestem mordercą ogólnie.
Okej. Hej, ty.
Cześć.
Hej.
O!
Co?
Dobra, to nie Miko ani...
Dobra, ja się już zabijam, co nie?
Okej, to nie jest Iron Blade, to nie jest Jolo.
To nie Miko Bloki.
Cześć, dzień dobry, zabijam sobie was.
Ja bym odszedł,
Okej.
Wow.
Smolaxie, nie goń mnie, proszę.
Cześć, Iron.
Znaczy, ja patrz na to, przecież.
Smolax, odejdź ode mnie.
Patrz, no.
A, dobra.
Wow.
Więc you know.
Jakie ja mam kurde zwidy, ja myślałam, że mam miecz, a to strój był.
O, o.
Iron, odejdź.
Jak ktoś już zginął, to ja...
2000 łapek to jest kolejny odcinek z minigierek z ekipą.
Nie
Więc zostawcie teraz łapeczkę w górę oraz subika na kanale.
To nie
O! Znowu ktoś umarł.
O. No, cześć Filip.
Ja stawiam, że to ty, Mati, bo tam gdzie ja przebiegałam, to on właśnie wracał stamtąd.
Czyli Mati?
Ja i Neto właśnie przebiegliśmy obok.
On wracał stamtąd, a tam pełno trupów.
A, jasne.
A dzień dobry, Jolo.
O, hej Jolo. Hej, Filip.
To nie.
Pewnie znowu niezgodna i próbuje go robić.
Nie, dobra.
Panika Gaming.
Przepraszam bardzo, ja już nie żyję.
Umarłaś już?
A, Dobra,
Bardzo ciekawe.
Ej, ale to umarli nie mówią.
to jednak
Ale super.
A dzień dobry.
Miko?
To ja?
Co tak machnąłeś w niego?
Nie, bo ja tutaj ruszam te...
A dzień dobry.
DS3, Widzisz?
Złoto.
Ej, co robi shield spawner?
Pojawia tylko tarczę ze szkła.
Shield.
Ale fajne.
No, przydatne. Jak morderca do ciebie leci, możesz postawić ścianę.
Tego to prawdziwi gracze Overwatcha zrozumieją.
Błagam, nie
Jestem May.
Wydawało mi się, że Smolax ma patykiem
Co nie?
Ej.
jakimś, ale...
Ej, nie! Ja wiem, kto ma. Patyk to jest broń?
Tak.
Tak.
Nie.
Miko, dobra, Miko, ja stąd spadam.
ja.
<laughs> To jest Miko.
No!
Patyk to jest broń, można sobie kupić. Ja tam mam na przykład fajną broń.
Dobra, Miko, przyznaj się.
Ja nie jestem.
Ty, Jolo nie żyje.
Ja się dygam.
To on!
Ja nie ale ludzie.
To jest Miko, mówię wam od razu, to jest Miko.
Ja nie jestem, ja jestem...
On przy mnie zamordował Jolo.
No nie!
Ja nie jestem! No ale nie, nie mają głosu! Ale kto to zrobił?
No i jeszcze mówi teraz, no, nie żywi głosu nie mają.
Ale kto to zabija? Kto to zabija?
Dobra.
Ja serio, kto to zabija?
Nie wiem, na pewno nie Miko, na pewno nie Miko.
zabija? No ja nie, ej ludzie, nie ja!
Wiedziałem, że te walnięcie coś tam to
Wiedziałem, że to Mikuś, nie zdążyłem
Ale, no ej!
Ej!
Ludzie!
Żywi nie mają ten.
Głosu, cicho ludzie. Ale ja nie jestem i tak mordercą.
Nie! Nie!
No Mikuś, taka miła osoba by niemożliwe.
Dobra, teraz jestem albo jestem mordercą, albo kończymy nagrywać.
O, patrz, kamera.
O, kamera!
Laga. Ja dostałem laga i tak machałem przed patykiem i takie...
Kamera akcja.
O nie.
No nie, innocent.
No nie.
O nie, inogro.
Życie inocenta.
Zbieram cent do centa.
Do centa.
Był zbierać na ten
I mordercę zabić.
Wow.
Ej, Jolo awczy podejrzanie, to pewnie jest podejrzane. To wcale nie dlatego, że zabił.
Smolax jest mordercą, bo wszystkich ten, jak to się nazywa?
Patrzcie, patrzcie na Maję, patrzcie jak Maja chodzi.
mówi się to,
To pewnie Maja.
Maja, gdzie ty? Maja!
Nie, to Emilia, bo ona się zbliża za blisko.
A może to Smolax, tylko że on mówi, żeby się od
Smolax, Smolax.
Właśnie.
Co?
Nie, nie żeby coś, ale...
Maja, my sojusz, nie? Ty nie jesteś mordercą.
Ej, Emilia mi pokazała miecz.
O,
Emilia mi miecz pokazała.
Dobra, Maja to nie jest. O nie, Emilia jest mordercą.
ja wiem kto jest, ale...
Emilia, ja ciebie zawsze lubiałem, wiesz o tym.
Emilia, to w nagrywce to nie było specjalnie.
Nie idź tam.
Dobra.
Ale no wie, morderco, jeżeli mnie słyszysz, no wiesz co?
Emilia, to się dogadajmy, okej?
Na początku.
Nie!
Dobra. Ona teraz się nie chce ujawnić, ale pokazała mi miecz.
O nie. O nie. Niezgodne nie żyje.
Nie zgół się?
I co? Ja morderca!
Bloki?
Jak my wszyscy widzieli.
Ej, a Blokiego tutaj z nami nie ma.
Ja nic nie widziałem. Bloki kumplu.
O, bloki!
Lubimy.
Widziałem cię, bloki.
Bloki. My się lubimy, co nie?
Cześć, Bloki. Bloki, bloki, morderca! Więc teraz się widzimy na ostatniej arence tutaj.
O, znów cmentarz.
Bloki, daj komentarz do serduszkowania. Bloki.
Napiszcie komentarz.
O nie, znikłeś mi.
Morderca zabija.
O nie.
Komentarz morderca zabija, a ja wraz z Blokim przypinam wam serduszko. Więc teraz ja jestem mordercą, więc nie macie się czego bać, nie zabiję was.
A dzień dobry, Jolo.
O!
Co? Już ktoś zabił?
Jolo jest mordercą! Widziałem, jak zabiła Filipa! Uciekajcie od niej, uciekajcie! Ja umarłem.
Ej, ale...
Nie,
Ej, nie powiem tego, bo moje ostatnie słowa przed śmiercią.
No nie możesz już nie.
Ja nakapowałem na...
Mi się wydaje, że to jest Miko i spróbował nakapować na Jolo.
Nie, Miko, ja go widziałam biegł obok mnie, jak zabijali.
Mika, bo myślał, że to Miko.
Jolo, my się przecież lubimy, nie pamiętasz?
Bloki, dawaj.
Ale co?
No nie zabiję.
Ja nie wiem, kto jest na 100%.
No chyba właśnie nie pamiętam.
Ała!
Przepraszam.
Przypomnijcie sobie moje ostatnie słowa.
Nie pamiętam już.
Netolandia istnieje, tak? To te słowa?
Nie.
W ogóle mówiłeś?
Pamiętajcie moje słowa!
A ryby mają głos?
Nie wiem, a wiem, że nieżywi głosu nie mają.
Nasze ciała wam powiedzą.
Mhm.
<laughs> Tak, to jest to.
Teraz możecie w tym czasie zostawić łapeczkę w górę, a my lecimy dalej z ręką.
Ej, oni mają jakiś sojusz.
A kto?
No.
Ej, no bo... Jolo, nie!
Cześć, siemanko, z tej strony Emilia, Minecraft The Best Parkour Map,
Witajcie!
Dawaj teraz.
Witajcie!
Nie.
<laughs> Czemu?
Witajcie!
Ej, nie zgusia, chodź do śmietnika.
Witajcie, ja jestem Emilia.
Zapraszam cię. Zapraszam, czekaj.
Odejdź.
Nie zgusia, chodź, zapraszam cię na randkę do śmietnika.
W ogóle każdy ma równe szanse.
No tak, zawsze jest równo.
Nie zmienia w ogóle procentu.
Jak romantycznie. Śmieciowe żarcie.
Ej!
O!
Już?
A jak skoczy śmietnik?
Komu się umarło?
Mati.
Ciekawe kto to.
Dobra, Mati.
Dzień dobry, Smolax.
To był Mati.
Co? To nie! Ja mordercą?
To nie był Mati, bo ja przy nim przebiegłem akurat,
Gdzie?
Gdzie ty morderca?
gdy on zabił kogoś.
Gdzie?
A to czyli przebiegłeś obok niego, kiedy kogoś zabił, okej.
He, Maja nie żyje.
Gdzie jest ciało Mai? Dobra, Nuxty, przyznaj się, Nuxty, przyznaj
Mai ciało jest...
Ej, Miko, stój, Miko.
się.
A do czego mam się przyznać?
Miko!
No, mam jedno zasadnicze pytanie.
Miko! Nie.
No?
Jak ty tam do cholipki wlazłaś?
A nie, tu jest normalnie,
Magic.
Ej.
Bydzik.
Myślałem, że to jakaś super
Chyba faktycznie.
Magic.
kampa.
Taki dzik jeden.
Teraz pytanie, jak stąd zejść?
Nie da się.
Zejść. Zaskoczyć.
Is a magic.
Pototajki! O nie.
Tutaj.
Dobra, to chodź znowu do śmietnika.
Nie, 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 nie. <laughs> Drugi raz się nie godzę.
Ej, Miko, czy ty rzucał? Nic, nic, nic.
Toyganem pewnie.
To Miko.
No, tak, to Ganem.
No Miko.
Miko? Miko! Nie.
Nie, to nie Miko.
Chodź tu. Chodź.
Miko!
Przechodził obok mnie normalnie.
Nie, Miko nie, proszę cię, nie, proszę.
Chodź.
Ale Miko normalnie obok mnie kilka razy przechodził i mnie nie zabił.
To jest tylko spowolnienie.
O, dzięki.
Aj.
Dzięki, Mati!
<laughs>
Mati, drugi raz zabiłeś niewinnego.
Powiedziałam, że tylko spowolnienie.
To był tylko żart, a wy żeście to wzięli na
No to po co goniłeś mnie?
No właśnie.
poważnie.
Mówię wam, przebiegł obok mnie kilka razy.
To jest niezgodne.
Nie zabiją go.
No ludzie, bo wy siedzicie jak małpy na drzewach.
A, Emilia jest!
Tylko ja i Smolax.
Ja?
No.
To Emilia?
Proszę mnie. Ona ma miecz!
Ej, bloki. O, Emilia!
To jest! Emilia?
Tak.
Tak, tak, tak.
Ja? Nie.
Emil, chłopie!
Julksy!
Fuck!
O, Emil, chłopie!
Ona ma miecz, ona ma miecz. Ja jestem małpą, zostaw biedne małpy. Jestem pod ochroną.
Jestem małpą. Jestem małpą.
Jestem pod ochroną.
Sam się przyznał.
Jestem Tarzanem.
Nie! Dobra,
Nie no, ja...
No jaki w końcu murdera, no.
Emilia.
Ej, słuchajcie.
Emilia, komentarz do serduszkowania.
Taki protip, nie wchodźcie do wody.
Nie, bo mi monetyzację
Nie, dobra,
Mam
ściągnął.
nie, dobra, co, nie, dobra, nie.
już swoje podejrzenia.
Ja bym odszedł.
Nie mam pomysłu.
Smolax, ja bym od niej uciekał.
Uciekamy, o,
Hamburger.
<laughs> Dobra, komentarz uciekamy.
uciekamy.
Dobra.
Chodźcie tutaj.
Cześć.
Ej, Smolax, chodź, pokażę ci kampę.
I uciekł ode mnie, no dzięki.
Gdzie? Gdzie, gdzie?
Dobra, kto się chce ze mną
Za dachu.
A gdzie jesteś?
chować?
Chodź, za tobą, za tobą.
Kto się chce ze mną schować, będzie romantycznie.
A, tutaj.
Chodźcie.
Jak ktoś jestem obok Smolaksa, jak umrze, to ja, albo jak ja umrę, to on.
Kto się chce ze mną spędzić noc w śmietniku?
Ja nie dziękuję.
Ja z Filipem idę na romantyczną kolację.
Tu jest Jolo.
Cześć, Elo.
O hej Filip, tutaj.
Dzień dobry, Neteo.
Patrz, wynająłem nam tutaj domek.
Ej,
Boże, tyle.
O.
Mamy dom.
O, hej, Smolax.
Ja śpię w szafie, ja śpię w szafie.
No to ja na łóżku.
Dobra, to ja w toniczce. Będę rosnąć.
No to ty się bawisz w Gruta?
Ej, chodźcie, mamy tutaj przejście na balkon sąsiada.
Nie,
Smolax.
Fiutka?
Czekaj, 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 bo coś robię jeszcze epickiego.
Tam się trudno wchodzi, ale to jest dobra kampa.
Szybko idziemy tam.
To jest dobra kampa.
Ej, czuję się...
Ej, chodź.
O, cześć Bloki.
Iron jest.
Czy wy też się czujecie trochę jak asasyni?
Niezgodna, proszę nie bić.
Iron, czemu jesteś mordercą?
Nie jestem.
Cześć Miko.
O!
Ej, ktoś umarł. Niezgodna! Niezgodna Minecraft!
The best parkour map.
Mówiliśmy ci niezgodna, proszę nie bij.
Uciekamy!
Ładnie poprosiliśmy.
No nie, Smolax, uciekaj! Gdzie ona jest?
O nie!
Niezgodna Minecraft. Niezgodna Minecraft.
Niezgodna, widziałem.
Ja też widziałem.
Jezu.
Duchen, tuchen poleca uciekać wszystkim.
Uciekaj, Maja!
Za 5 metrów skręć w prawo.
Nie!
Stresuję się.
Prowadź się, Krzysztof Hołowczyk.
Teraz skręć w lewo.
Iron, nie odwracaj się.
W lewo. Nie do tyłu, w lewo.
Ej, <laughs> ja się boję.
Lewo.
Iron, nie odwracaj się.
Ja już myślałem, że się odwróci.
Posłuchaj mojego głosu.
Maja, szybko 2 złota!
Idź przed siebie.
Ja miałem jedno złoto.
Smolax.
Też.
Skręć w prawo.
Biegnij do naszego apartamentu.
A, czekaj, zapomniałem.
Smolax, do apartamentu.
Nie, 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 ja tutaj walczę.
Głupi.
Nie.
Ej, Filip, ty też zginąłeś?
Dobra, jednak uciekam.
Zabił,
Bloki!
A.
zabił. No. Przecież my sobie tam ładnie siedzimy, gadamy, herbatkę pijemy, a
Zabiła.
A idź pan.
tutaj przychodzi i wbija nam miecz.
<laughs> Co się stało?
Bloki Oszukaj przeznaczenie 3.
Nie chce mi się.
I ciur.
Nie, nie, niezgodna, nie, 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 nie.
Zgodna wskoczy do wody.
Bartuś. O, ty. O, wpyta. No nie,
Nie, nie umrze, nie umrze, nie umrze, szkoda. Ta kampa jest złota.
Widziałem zgodną, jak trzymałam miecz.
I tak już każdy wie.
Jezu, Miko, ty
No wszyscy wiemy przecież.
Żeby teraz się
O!
Miko, ale zapłon, wiesz.
Ale ja No wiem.
Nie.
Dobra, dobra.
Smolax do apartamentu naszego pięknego, super.
Nie, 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 tutaj trzeba walczyć, to jest wojna.
To jest snajperka i ty jest.
Cześć, Smolax.
Miko, nie strasz mnie.
To ja obserwuję mosty, jestem duchem.
Ja obserwuję niezgodną.
A ja obserwuję, gdzie jest snajper.
To jest snajper.
Ale takim snajperem ze
Boże, niezgodna, ale żeś mi dała Maję.
Trochę takim
Ale się minęli, o Jezu.
Bloki, bloki, bloki!
Bloki! Pół minuty.
Odciągnął uwagę!
Bloki, uważaj! Pilnuj pleców, bloki! Pilnuj pleców!
Coś ci chodzi. Za tobą. Jest!
Dobrze.
Jest!
Jej. Ej, otwieramy ten bank? Otwieramy bank?
Ale nie, to pewnie ktoś nas zabije i nie będzie.
Ej, dobra, to...
Ale easy się otwiera bank, mogę wam pokazać, tylko dajcie mi 2 złote.
Ja też
Dobra, 2 złote.
Złote? O, jaki ten burżuj.
Daj pan jeszcze 2 złote.
Daj pan 2 złote.
Panda mi 2 złote.
Panie, daj pan 5 złotych.
Panda?
Panda.
Panda mi 2 złote, panda mi 2 złote.
Panda? Jaka panda?
Pan
Koale, tak.
Niko, Niko, pan da
No, mam nadzieję.
Koal mi 2 złote.
Tak, Panda.
Ej, dobra.
No.
Dobra, to otwieramy bank.
To ja idę sobie
Osoby w banku są nietykalne.
A jak to się robi?
Bloki wysadzę kaktusy.
Osoby w banku są nietykalne, dobra. Ustalone. O, deadbash.
Chodź. Bloki.
No to chodź, gonimy go.
Ej, zabrałeś mi.
Ale fajny, ciekawe gdzie on biegnie.
Ale i tak- Bloki, podzielimy się pieniędzmi, okej?
Ej,
Cześć, Snuxti.
Iron.
Podzielimy się, bo i tak żaden gracz nie może wziąć sam całego.
Okej. A masz łuk?
Halo, pan z łuk?
Pan z łuk?
Pan z łukiem.
Panie Łukaszu?
Dobra, ja po prostu wezmę łuk.
Detektywie? Pan z detektywem?
Pan Kaszu?
Halo, gdzie pan jest?
O nie, ja stąd idę, bo Emilia tu idzie.
pani?
Dobra, ja mam łuk jak coś.
Ja jestem zawsze groźna.
No to
Nie żeby coś.
Emilia, odsuń się.
Dobra, otwieracie tam?
Proszę nie zabijać, ja idę otworzyć bank.
Ej, chwileczkę, ja wezmę TNT, okej?
Odsuń się.
Dobra.
To jest napad na bank.
Ale ja już mam TNT.
Ej, Filip,
Właśnie, jak się bank otwierało?
57.
Dawaj, strzelaj.
57.
Dobra. I tutaj trzeba tylko ten.
Filip, poczekaj.
Podajcie kod jak coś.
Jaki?
Jeden to
Gdzie się bank
Jak?
drugi to 57, chodź Emilia, idziemy otworzyć drugi.
Dobra, 57.
Ale to są te dwa, to drugie chyba.
No, mam.
A pierwszy już
Dobra, 57, a pierwszy?
66. Ale w banku proszę się nie bić.
Jest, otwiera się.
I am kill.
Umarłeś?
Tak.
Teraz TNT.
Kto cię zabił?
Nie wiem.
O, dobra.
Uciekajcie!
Bierzemy pieniądze.
Dobra, biorę pieniądze.
Uciekać! Maja, nie bij, proszę.
Dobra. Uciekam stąd.
Uciekamy.
Dobra, teraz możemy walczyć.
Każdy ma stak złota, możemy się bić.
Dobra.
Nieprawda, ja nie mam.
Ja też nie.
Nie mam.
Bo ja is dead.
Ja też nie.
Też nie mam.
Każdy, kto sobie wbiegł do banku, no i no to no.
Zdedałeś przez tego.
Nie.
Dobra, to na pewno nie jest Teo
Iron, dzień dobry.
Uciekać,
Mam takie lagi.
bloki.
Nie, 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 nie.
Iron, chodź, okradliśmy bank.
Oho.
Ej, konie sobie kupmy, chodź.
O, kupmy sobie konie, dobrze.
To jeszcze jakieś TNT i konie.
Maja is dead.
Jezus!
Martwa.
Ja wychodzę z jakiegoś randomowego domu, to nagle niezgodne z koniem mi przejeżdża.
Chodź, Smolax sobie konie kupuje.
Znaczy, ja się boję troszkę. Się boję, że tutaj gdzieś zaraz...
Tu jest ciało, Maja.
Tak cicho.
Jak lagi.
Czyżby to Emilia Minecraft?
Taki bardzo cicho.
Oczywiście jestem mordercą. Idę już cię zabijać, Smolax.
A.
Emilia Minecraft
Ej, mam pytanie, czy tylko ja mam takie lagi?
Dzień dobry, Laksmi.
Ej, ogólnie to mieliśmy grać chyba w
Czy ty też?
Tylko ty.
Murdera, a to się zamienia w Turbo Minecraft.
A ja wiem, to jest mordercą.
Dobra, Red Dead Redemption w Murder Mystery.
Niko jest. Tak, miałem takiego laga, że się aż cofnąłem.
Nie, nie.
Miko!
Nie, ty, Miko?
Tak, o Miko na 101%.
Dobra, widziałem go, widziałem go. Dobra, jest.
Tak, dzięki.
Dobrze, Smolax. Dzień dobry, Maja. Dzień dobry, niezgodna.
Dobra, Nox, ty to ty, tak?
Dzień dobry, Emilia.
Nie. Dzień dobry.
Przyznaj się.
Nie.
Nox, ty. No Nox, ty przyznaj się, no.
Nie, nie przyznam się.
Iron?
Ale oni są na arenie, o to chodzi.
Dobra.
Tak, Iron widziałam, jak zabija. Kto to jest? Niezgodną.
Widzę niezgodną.
Iron mi przeskoczył nad głową, to ja nie wiem. Tak, Iron!
To ja
Bo ja mówiłam, nie.
A ja umarłem, czy nie?
Jeszcze nie.
Nie.
Jaki się drze, matko.
No to był za jakiś karabin, halo.
To ja
Ej, Iron se stoi tam, se strzela.
Ale to...
Jezus! Matko Boska.
Serio?
Ja ciebie też.
Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie wszystkim. Dzisiaj była ze mną cała ekipa, pożegnajcie się.
Pa, pa.
Pa, pa.
Jeśli wbijecie 2000 łapeczek, to będzie kolejny odcinek z jakiejś minigier... 2001? Dobra, 2001 łapek to będzie...
2002.
3.
Dobra, 2019 łapek to kolejny odcinek z minigierek.
To da więcej.
Teraz się z wami żegnam i pa pa!